Ta medytacja jest zaproszeniem do spotkania z tymi, którzy byli przed Tobą, z przodkami, których siła, mądrość i miłość wciąż żyją w Twoim sercu. Usiądź wygodnie, zamknij oczy. Weź powolny, głęboki oddech. I jeszcze jeden, spokojniejszy. Niech powietrze porusza się w Tobie jak łagodna, miękka, naturalna fala. Nie musisz niczego robić. Nie musisz się starać. Pozwól tylko, by ciało samo znalazło swój rytm, by oddech odnalazł drogę do środka. Niech wszystko, co było przed chwilą, zatrzyma się tu, na progu obecnej chwili. Poczuj ciężar swojego ciała. Ciężar ciała, który mówi: jestem tu i teraz. Ciężar ciała, który jest obecnością.
Twoje ciało pamięta. W jego rytmie pulsuje echo tych, którzy byli przed tobą. Ich siła, ich oddech, ich miłość. W tobie kontynuuje się opowieść rodu. Wyobraź sobie leśną ścieżkę, miękką, jasną od mgły poranka. Idziesz nią powoli. Nie musisz robić nic więcej. Po prostu idziesz. Wiesz, że na jej końcu czekają oni. Każdy krok to czas. Każdy oddech to pokolenie. Zbliżasz się do miejsca, gdzie ziemia pachnie dawnymi opowieściami, a powietrze wibruje cichą obecnością. Zatrzymaj się. Z każdym oddechem wyobraź sobie, że twoje stopy zapuszczają korzenie. Głębokie, mocne, ciepłe. Zanurzają się w pamięci ziemi.
Poczuj, jak z tej ziemi płynie ku tobie ciepło, jakby tysiące serc biło w rytmie jednego, twojego, nie osobno, lecz razem. To ich rytm, ich oddech, ich pieśń. Przed tobą krąg światła, wokół ciebie cienie i sylwetki. Niektóre rozpoznajesz, inne tylko czujesz. Niektórzy stoją blisko, inni z daleka uśmiechają się ciepło. To twoi przodkowie, ci, którzy żyli, ci, którzy kochali, ci, którzy bali się, walczyli, śmiali. Ci, którzy przekazali ci swoje oczy, swój sposób chodzenia, czasem swój lęk, ale też swoje światło. Rozejrzyj się, poczuj ich, zauważ ich. Spójrz na nich sercem. Nie musisz ich o nic pytać. To oni przemówią do ciebie. Może słowami, a może tylko obecnością.
A jeśli chcesz, możesz zadać w myślach jedno pytanie. Co chcecie, bym dziś usłyszała? Co chcecie, bym dziś usłyszał? Może poczujesz ciepło na skórze. Może zobaczysz obraz, kolor, twarz. Może poczujesz łzy. Cokolwiek się pojawi, pozwól, by było święte. Teraz powiedz do nich w myślach lub na głos. Dziękuję. Dziękuję, że jestem. Dziękuję, że mogę nieść dalej to, co dobre. I jeśli czujesz, że chcesz, możesz zrobić lekki ukłon w ich stronę. Gest wdzięczności. Gest pokoju między tobą a tym, co było.
Niech to, co stare, odetchnie w tobie z ulgą. Niech to, co dobre, pozostanie w twoim sercu jak ciepły płomień. Niech to, co przestało ci służyć, spłynie w ziemię, jak deszcz po korzeniach drzewa. Weź jeszcze kilka spokojnych oddechów. Poczuj znowu swoje ciało, ramiona, dłonie, uda, stopy. Powoli wróć do teraźniejszości, do miejsca, w którym jesteś. Zrób wdech i pozwól, by wszystko, co ważne, osadziło się w tobie z wydechem, łagodnie, bez pośpiechu. Kiedy będziesz gotowa, gotowy, otwórz oczy i zanim się poruszysz, pomyśl przez chwilę o jednym zdaniu, które chcesz zabrać ze sobą z tej rozmowy, z tego spotkania. Może to będzie: nie jestem sama, nie jestem sam, albo moje korzenie są moją siłą.
Niech światło przodków przypomina Ci, skąd płynie Twoja siła. Każdego dnia, w prostych chwilach życia. Słowa medytacji i prowadzenie Jolanta Daniszewska. A jeśli chcesz dalej wędrować ścieżką spotkań ze sobą, zostaw subskrypcję lub komentarz albo lajka. Twoja obecność naprawdę ma znaczenie.